Siemanko moi drodzy, normalny kanał wraca do gry. Chwilę mnie nie było, ale jesteśmy z powrotem. Zaczynamy vlogiem z K S W siedemdziesiąt. Także dzisiaj wieczorem waga, jutro gala, nagrywamy backstage, a wy oglądacie backstage backstage'u. Dobra, ważenie lada chwila, Atlas Arena za nami. Idziemy zobaczyć, co się dzieje na ważeniu i zacząć nagrywać backstage dla Pitbulla. Mateusz! Przepuklina się musi ułożyć odpowiednio. Siemano.
Wszystko jest, trenerze, ale wszystko w swoim czasie oczywiście, nie? Eee,
Masz tam koszulkę?
Ale potem zabrałem. Łukaszu? Po to przyjechałem. Świetnie, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę.
Co tam masz fajnego?
Rękawice, bandaże, szczęka, woda i muzyka. I muzyka.
Yeah. Yeah, yeah. Mad. Look, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on sight. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judas is. Don't ask them who this is. I bet they know what I'm moving in. I bet I show it into a damn. How you hate and then lose again?
How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback, I just want relax. Brand new whip, two-tone, I need that brand new hit. You know, like lean back, brand new bits I live in. We pack, man, you never gonna like us. Get them on sight now, let them all like that way, they know I'm all righteous. Look at my life, I'm living alright. I'm nice, you know I'm alright, cuz looking like Christ, no need for the hype or fight or telephone vipers. No need for the telephone vipers. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do, I'm biased. Big bosses move in silence, watch it. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do, I'm biased. Big bosses move in silence. Yeah, me, I'm moving quiet. Ask me, I need me an island. New watch is perfect timing. No need for the surface shining. Ask me, I need me a few. I need me an island. I'm keeping it true. The man, I'm a wild, I'm keeping it cool. No need for the telephone hype from you, you. Yeah, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, yeah. Tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, yeah.
Zawsze mało lata mówię jakimś w klubie. A gdzie masz szczękę? A szczękę gdzie masz? Już wiesz, blady, nie? No jak? Przychodzi do mnie na tańsze bez kasku i bez szczęki? No zawracam, żartowałem.
Taki kadr jeden, ograny hotel z zewnątrz, nie? Wiesz, o co chodzi? To możemy na koniec na przykład zrobić takie coś, że ja idę w stronę hotelu, żeby jeszcze gdzieś hotel przewinął z zewnątrz, a akurat stoją busy K S W. Wiesz, o co chodzi? I możemy to poprzecinać na takim jakby timelapsie, że jest hotel, są busy i ja sobie wchodzę na przykład, nie? Eee... Pitbull T V prosto z Łodzi. Zaczynamy materiał z K S W siedemdziesiąt. Także klasycznie idziemy przejście po mieście, lecimy na ważenie i jutro cały dzień śledzimy dla was zawodników.
Dobra. Się tak trochę nie, nie mogę wziąć.
Krok do tyłu? Chcesz, żebym krok do tyłu zrobił, tak?
No, no.
Taki jesteś?
Krok do tyłu. Dobra, spróbujmy.
A jutro śledzimy dla was zawodników. Męczą mnie ci kamerzyści, ci powiem. Operatorzy są irytującymi gośćmi. Nagrywamy intro dla backstage'u Pitbulla tu, a tu nagrywamy normalnego vloga. Musiałem komentarz chłopakom napisać, tak jak nieczęsto piszę komentarze. Patrz, jakie cukiereczki, człowieku. Jezus, nie potrzebują filtra. Michael, Michaela kręćmy do backstage'u. Michael!
Będziemy robić maraton, żeby zrównoważać zmęczenie palca.
Czy M G, Mateusz, czy to ty zaznaczasz teren w Łodzi? Przychodzi jakiś dziad i mówi do Radka: tylko mnie nie kameruj, poszukiwany jestem. Idziemy jeść. Patrz tam te zakapturzone postacie.
Człowieku, tu jest wszystko. Jest carpaccio, jest tatarek. Jest... No wszystko jest. Jest człowieku ravioli pyszny. Mule. Znowu jestem skończony i nie mogę nic wybrać. I znowu będę musiał zjeść siedem dań. Stek z polędwicy wołowej, człowieku, ze szparagami. Koniec. Trudny wybór, no za dużo, za dużo dobrych rzeczy i jestem zbyt bardzo łakomy. Drineczki to nie, drineczki mnie nie interesują. O, ale kawka do mnie idzie super. Bardzo dziękujemy.
A może powiedz coś o walkach?
Ja się nie znam na walkach.
Jakie masz spekulacje? Kto wygra?
Interesuje mnie tylko Łukasz Rajewski, Damian Piwowarczyk i Michał Materla. Oczywiście jeszcze w kilku walkach komuś tam kibicuję, ale tak naprawdę te trzy walki chcę zobaczyć. A poza tym mamy robotę do zrobienia. Także bez spekulacji, Łukasz Rajewski zwycięstwo, Damian Piwowarczyk zwycięstwo, Michał Materla zwycięstwo i wracamy do domu szczęśliwi, jest super. Taki jest plan.
Później jakieś balety w planach?
Co ty, człowieku, nie dam rady. Znaczy, bardzo bym chciał się na tyle dobrze czuć, żeby móc, wiesz, poświętować z chłopakami. Ale obawiam się, że w mojej obecnej formie może być z tym problem. Ale zobaczymy.
Proszę pana, ja mam problem.
Dlaczego?
Bo tu są tak pyszne rzeczy, że ja bym chyba musiał wszystko zamówić. I teraz będę liczył, że pan mi coś doradzi.
Cztery razy, Dobra. To w sumie cztery razy wszystko.
No.
Cztery razy to samo? Nie, cztery razy wszystko.
Po jednej sztuce każdej, każdego dania. Nie no, mam dylemat, ciężki dylemat, bo jest za pysznie.
Na widelec? Pan do burgera? To nie bardzo. Jesteśmy, proszę pana.
Pyk. Pyk.
Smacznego.
Bardzo ważna sprawa, żeby mieć świeży manikir. Z tego miejsca pozdrawiam moją siostrę. W każdym miejscu, o każdej porze manikir. Dobra, moi drodzy, gala za w sumie kilka godzin, ale mamy tutaj jeszcze coś do ponagrywania. Także Atlas Arena za mną, wjeżdżamy na backstage. No i co? Pora brać się do roboty. Nasi ludzie zaraz walczą. Mnie?
Trzeba, naprawdę.
Ja nie muszę być, to nawet lepiej jak mnie nie ma.
Nie, to ja już tutaj ogarnęłam.
Nawet lepiej jak mnie nie ma.
Dziękuję, buziaczki.
Nie, mu...
Pracować się nie chce?
Nie, nie muszą wszyscy wiedzieć, nie?
Dzięki.
A tutaj. Ta...
Marcin, Cześć, Damian, miło mi.
Cześć. Siemanko, witam.
Z zewnątrz hali, tylko z tamtej, z tego polu, nie?
A czemu z zewnątrz?
Bo na zewnątrz strasznie wieje.
Aha, czyli nie zrobimy całości.
I to jest tak, problem jest taki, że jest taki wiatr, że inaczej.
Filipka, kurwa, Filipkiem sobie nie zarządzaj, kurwa.
Patrz, on se cyknie, se patrz, w rymu cyknie, kurwa. <laughs> Co kurwa?
Dziki Zachód.
Bite, bite pod okiem.
Dobrze to wygląda. Zamerykanizowałeś od od, od, początku, od początku współpracy z firmą Pitbull, nie?
Człowieku, jak Top Gun, premiera.
Jajo w ogóle właśnie się wznosi na wyżyny swoich k***a, człowieku modowych kwalifikacji. To jest koniec, ten gość wygląda jak jakiś amerykański pilot k***a, człowieku śmigłowca bojowego.
Oglądałeś? Jest premiera Top Guna Maverick.
No ty, no to i ty tam grasz główną rolę.
Właśnie tak. Tak jest.
Dwa. Bo to jest nówka.
No, ale jesteś wykończony. Wyglądasz, wyglądasz, cześć, witaj. Wygląda, wyglądasz fantastycznie w tym kolorze, ale jednak widać, że jakby coś ci doskwierało, nie?
Że życie mnie dojeżdża. Życie mnie dojeżdża.
Tak się Wojtek kolana napina właśnie tak. Cały czas.
No ale on ma co napinać, ja jestem z dwa przecinkiem, wiesz.
No, to prawda, nie?
<laughs> On ma co napinać.
Teraz już, teraz już to prawda.
Ale też brzeszczoty k***a łby ucinają.
Trochę, trochę steroidów anabolicznych będzie dobrze, nie?
Brzeszczoty łby ucinają.
Wy się nie witacie.
And I congratulate you on becoming a master. And that's really great. So, from one sensei to another. Wus.
Us.
Thank you.
Turn their backs in the past, now they wanna come back. Too bad I'm not practicing forgiveness. Realize that they fucked up, now they see me get some. Can't eat while you standing in my kitchen. Yeah, I remember when you talk down, hands out, thinking that you're getting some odds now. If you weren't there for the grassroots, I can't let you in. I'm sorry to break the
Okay, they still up in that beta stage. This should go and wake 'em up. two hundred four saving grace. I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when Ali catch a major buzz. Hundreds too freshly pressed. Watch out for the paper cuts. The dude working the tour coming, I'm poured up. The new burden is getting room service in foreign tongue. Boarding a Bombardier to fly to where I'm born from. And when I land a bad insta influence will swarm us. Women, they loving the dude. I can't fall or bear the thought. I fuck 'em, it's something to do. They quick to have the marriage talk. And no one can fit in my shoes, so they watch it where I walk, but can't mimic. They cramp sprinting the cash system. I was born for it. Fourth and inches, I'm going for it. I can't wait to trade for the skate for foreign plates, foreign mortgages, all of them out in Florida. There's gotta be more to this. Can't bring you if you ain't on the list. Turn they backs in the past, now they wanna come back. Too bad I'm not practicing forgiveness. Realize that they fucked up, now they see me get some. Can't eat while you standing in my kitchen. Yeah, I remember when you talked down, hands out, thinking that you getting some odds now. If you weren't there for the grassroots, I can't let you in. I'm sorry to break the bad. When I get a mansion up in the canyons, I'ma go pass that shit to my dad. I'm putting my mama on the yacht, putting Sebastian up in the fastest with the Jag back to Jacksonville, get Stephanie Cabal. Cause when I'm on and I don't give a fuck, I'll definitely need it all. Not just talking, I got a knack for making it come to fruition. Came in thinking you get famous, boy, I've come to do business. Seen a ton of all of it happen, they only fuck if you winning. Pussy will push me into distraction, can't keep
O, dobrze! I dalej dzwony. Super! Tak? Kurwa, łeb w trybuny mam polecieć. Ale go kurwa człowieku bije. Ale go raju bije. Chuja, wstawaj, nic się nie dzieje. Wstawaj, wstawaj. Oj, pizgaj, pizgaj w łeb. Bardzo dobrze. Super. Kurwa, piękna robota. Nie, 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 nie. Odwracaj się, dupą uciekaj, dupą uciekaj, Raju, dupą od niego dalej. Dalej dupą od niego, nie kładź się, kurwa. Ja dole. Plecy na matę! Kurwa, mać to.
The fighters, fighters, fighters.
W historii Federacji K S W.
Yesterday was fifth anniversary of the second biggest M M A event in the history of the sport.
Panie i panowie, poznajcie bohaterów gali K S W siedemdziesiąt.
Ladies and gentlemen, and now the heroes of K S W seventy.
Może mnie podniosą i skończymy tą galę tak jak trzeba. To jest kurwa ciężko.
Zajebiste żyły. Ja sobie patrzę, żeby tu, tu już było brane coś, nie?
Na kroplóweczki chodzę, wiesz, zdarza mi się. Także bardzo dziękuję. I...
Młody zawsze coś pomarzy, wiesz?
Ale wiem, ty wiesz, że on to robił pierwszy raz?
Też to pomarzył.
Słuchaj, też parę razy robiłem pierwszy raz i nie zawsze było źle, nie? Także bardzo wam dziękuję, jeszcze was odwiedzę i mam nadzieję, że
Hold up. Yeah, I can never doubt myself, I know better. All of you critics be acting like you know better. Blowing the smoke, but I know when the dust settles that I'm in my element, it's evident that there's levels to the game. All of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like pain. I ain't never need your help, I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change. I snap for the sun like Diddy, the riches got a mad ass son, I'm like Billy. I ain't never switch up, whole team with me. Putting on for my city like O A Jeezy. Set the pace as long as you finish. Consumers find a way inside your business. Babylon, they try to dabble in it, and they hate the fact that they may have to witness. You tryna aim for the top like this, and you're in your element with a fire like this, and they hoping you fall and they praying you miss, but it's all in the risk. I got you with the switch, you know.
Wybronić zejście!
Taniec z gwiazdami to.
No, no. Ej, najważniejszy jest łokieć, nie? Żeby był u góry.
I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. Keep that same energy. I'm in my element, ooh, yeah.
I'm in my element, flow is like water. I'm forced through the fire, I'm feeling like gold. Gotta stay grounded, stay down to earth, following God and you grinding, you do as you told. I don't work to make you like me, but I'm front and center, word to Spike Lee. And God came in the nick of time. They think I'm crazy, but I might be. Let's run it up, run it up, run it up. We beating the odds just to sum it up. You know it's a rap, never waste lines, and I'm cutting the weight like a tummy tuck.
Patrz, on nagrywa, on nagrywa. Przestań. Przestań mnie to robić. Nie to. Nie to, bo to mnie uspokaja.
Jaki uśmieszek się pojawił.
Padre Barto.
Uśmieszek! Już nie będzie niemiły. Damian, no nie poszło.
Damian, nie poszło ci po prostu, kurwa, musisz trochę, trochę to zmienić.
No.
Proponowałbym, żebyś następnym razem naprawdę mocno walił w ryj.
Kunia, nie?
Dobrze?
Młodziutki, ty mi się podobasz.
Dupa, dupada i sponsora potrzeba.
To się dla Pitbulla
Jesteście wszyscy.
To się wytnie, czy to się zostawi? O, to jest pytanie.
Już mi lepiej, już mi, już mi lepiej pomiziane, nie?
Jeszcze to
Po pani.
też się uspokaja.
No co, ja myślę, że wszyscy mnie oszukali i się już nie zawalczę.
Nie, nie.
Kończę karierę, bo jeszcze jest w miarę dobry rekord.
Can't stop this a fucking joke. Jak ten Thompson, nie? No. Fucking joke.
Rzucam ten puchar.
Co tam się wydarzyło w tym telefonie właśnie? Powiedz mi.
No dodał mnie Damian Piwowarczyk do znajomych, nie? Także...
Ten, co dzisiaj walczył?
Ten, co mnie oszukał na werdykt chyba.
I co, zaakceptowałeś Damiana Piwowarczyka?
Nie, na razie, na razie jest...
Bez pucy?
Na razie, ta, zobaczymy, na razie zaczepka, zobaczymy, jak to się rozwinie, nie?
Dobra, po gali, po robocie. Co to była za gala? Niestety nie wszystko poszło po myśli, ale widzimy się niedługo. Pozdrawiam.